Partnerem kanału History Hiking jest firma Cobi. Buduj historię, klocek po klocku. Czyż nie byłam dla was jak matka? Strzelajcie, moje dzieci.
Utniecie mi głowę. Ale Pan Pan Bóg jest większy od Ceaușescu.
Wyrok i kara dla Eleny i Nikoli mogła być tylko jedna. W stolicy swojego kraju rozkazał wybudować potężny pałac. Pałac, który dzisiaj uważany jest za najcięższy i jeden z największych budynków świata. Był zafascynowany Mao Zedongiem, a kiedy odwiedził Koreę Północną, chciał być taki jak Kim Ir Sen. Pragnął czci ludu. Jego rządy były fascynującą mieszanką bardzo agresywnego nacjonalizmu z komunizmem. Przeszkadzała mu religia, dlatego postanowił walczyć z konserwatywną mniejszością polską w Rumunii. Wy doskonale wiecie, o kim będzie dzisiejszy odcinek. Dzisiaj opowiemy wam o rządach Nicolae Ceaușescu, rumuńskim dyktatorze, który pragnął być jak Bóg. A do nagrania tego filmu zainspirowały nas historie Polonii, polskich mieszkańców mieszkających w rumuńskiej wsi Pojana Mikuli, którzy doskonale pamiętają rządy Ceaușescu i w oparciu także o ich wspomnienia opowiemy wam o szaleństwie, obsesji, równie szalonej żonie dyktatora. Zapraszamy na kolejną historyczną wyprawę. Ale zanim zabierzemy was na kolejną historyczną wyprawę, musicie wiedzieć, że każdy dyktator, każdy bez wyjątku, miał swoje ulubione pojazdy. Nicolae Ceaușescu posiadał całą flotę luksusowych pojazdów i to nie byle jakich, bo Mercedesów. One miały podkreślić jego status, a także pokazać wyższość nad obywatelami. Józef Stalin bał się latać samolotem, więc dzisiaj w mieście Gori w Gruzji możecie zobaczyć jego pociąg, którym podróżował. Z kolei Adolf Hitler, tak jak Ceaușescu, podróżował Mercedesem, ale przede wszystkim na pokładzie legendarnego sztabowego wagonu Ameryka, którego wierną replikę możecie zobaczyć w pięknym pałacu Jedlinka. I musicie wiedzieć, że wagon Ameryka był ciągnięty między innymi przez taką właśnie lokomotywę parowóz B R zero trzy, którą możecie sobie złożyć w domu dzięki sponsorowi dzisiejszego odcinka, jakim jest firma Cobi, która stworzyła potężny klockowy model tego właśnie parowozu. Słuchajcie, dwa tysiące siedemset dwadzieścia jeden elementów. Zestaw jest ogromny, lokomotywa ma siedemdziesiąt centymetrów, jest bardzo ciężki. No i spójrzcie tylko na te detale. W wersji Executive Edition znajdziecie żuraw wodny służący do nawadniania parowozu, które w czasach świetności tych maszyn były na każdej stacji kolejowej.
Genialne figurki z wiernie odwzorowanymi detalami, maszynista w mundurze, zawiadowca stacji i palacza z nagim torsem. Zwróćcie uwagę, koła obracają się jak w prawdziwej lokomotywie. Do zestawu jest też dołączony tender do przewozu węgla, no i nadruki, techniczne oznaczenie lokomotywy, Deutsche Reichsbahn, tabele techniczne. Klocki Cobi to coś więcej niż zwykła zabawa, bo jest to kreatywne poznawanie historii, przede wszystkim klockowe modelarstwo. Dlatego wysyłajcie nam zdjęcia swoich klocków na history hiking małpa k r k film kropka com, a jeśli chcecie zdobyć taką lokomotywę, to klikajcie w link w opisie pod filmem. No ja muszę Wam szczerze powiedzieć, że tworzę pomieszczenie pod kolekcję klocków Cobi, bo wyglądają one fenomenalnie. A teraz zabieramy Was na kolejną historyczną wyprawę. Pojechaliśmy do Polaków żyjących na historycznej Bukowinie, do wsi Pojana Mikuli, aby dowiedzieć się, jak z ich perspektywy wyglądały rządy rumuńskiego dyktatora. I z ich relacji wyłania się obraz podobny do tych relacji, które słyszymy z ust Polaków żyjących w czasach wczesnego P R L u, a więc zarządów rumuńskiego dyktatora była praca. I podobne zdanie w tej kwestii ma także wielu Rumunów, co nie oznacza, że zarządów Nicolae Ceaușescu nie było terroru. Bardzo szybko dowiedzieliśmy się, że w Pojana Mikuli Securitate, a więc rumuńska służba bezpieczeństwa podległa bezpośrednio Nicoli Ceaușescu, nachodziła mieszkańców. Mało tego, wielokrotnie aresztowała i torturowała księdza, który dbał o polską pamięć, o kultywowanie polskich obrzędów, tradycji i religii. I pewnie część z was zada sobie teraz pytanie, dlaczego Nicolae Ceaușescu walczył z religią? Dlatego, dlaczego tak bardzo ona mu przeszkadzała? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo Nicolae Ceaușescu nie chciał Boga w swoim kraju. On chciał być Bogiem w Rumunii. Tak, jak Kim Ir Sen w Korei Północnej. Posłuchajcie słów kobiety, której ojciec został aresztowany przez Securitate i posłuchajcie, jak wyglądały przesłuchania. A państwo baliście się Securitate? Nachodzili was funkcjonariusze Ceaușescu?
Mój ojciec był trzy razy wzięty w nocy do sekuritacji, bo on tu był taki ten giwnicz, czy co to był?
Złodziej.
Złodziej taki był. On by bogatemu wziął i zaniósł biednemu.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym w Rumunii dochodzi do potężnego trzęsienia ziemi. Zniszczenia odnotowano w całym kraju, w szczególności w Bukareszcie. Wyobraźcie sobie, że wstrząsy odczuwane były nawet w Polsce.
Kilka lat później dochodzi do kolejnej katastrofy. Ze stolicy Rumunii, Bukaresztu, znikają zabytkowe kamienice, znikają dziedzictwa kultury, a świątynie zamieniają się w gruzy. W kraju od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku rządzi Nicolae Ceaușescu, który wykorzystując trzęsienie ziemi wyburza znaczną część Starego Miasta po to, aby wybudować dom ludu, nigdy niespełniony sen rumuńskiego dyktatora. Do realizacji jego ambicji, do wybudowania dzielnicy rządowej połączonej z jego pałacem, wykorzystuje się tysiąc architektów. Pracuje przy tym około dwudziestu tysięcy robotników. Wielu ginie, ale dla rumuńskiego dyktatora ich życie nie miało żadnej wartości. Pomimo tego, że Nicolae Ceaușescu miał już jedną luksusową rezydencję w Bukareszcie, to było dla niego za mało. Projekt Bukareszt był jego megalomańską wizją, która miała pokazać potęgę Nicolae Ceaușescu i jego polityki w Rumunii. Wyobraźcie sobie, że nigdy w stu procentach nieskończony pałac rumuńskiego dyktatora, budynek, który dzisiaj jest siedzibą rumuńskiego parlamentu, ma dwanaście kondygnacji naziemnych. Do jego wyłożenia, do jego ozdobienia zużyto milion metrów sześciennych marmuru. Sale zdobione są potężnymi żerandolami, kryształowymi żerandolami. Jedwabne dywany, złote i drewniane zdobienia. I gdy to się działo, gdy trwała budowa tego wielkiego projektu, naród głodował, a najbardziej dostępnym produktem w, w rumuńskich sklepach były świńskie nóżki, których rumuński dyktator nie eksportował jeszcze na zachód. Podobnie jak Józef Stalin miał obsesję na punkcie swojego bezpieczeństwa. Dlatego pod pałacem rozkazał wybudować potężne podziemia. Na dziewięciu kondygnacjach wybudowano ponad dwadzieścia kilometrów podziemi, z czego na najniższej kondygnacji znajdował się bunkier przeciwatomowy rumuńskiego dyktatora. Nicolae Ceaușescu codziennie przez kilka lat odwiedzał plac budowy razem ze swoją równie szaloną żoną Eleną i bezczelnie rozkazywał pracownikom, co i w jaki sposób mieli wykonywać, czym doprowadzał ich do czerwoności.
Wiele historycznych budynków, które przetrwały wstrząsy z siedemdziesiątego siódmego roku, padło ofiarą szaleństwa kondukatora i jego żony. Zrównano z ziemią bukaresztańskie dzielnice Uranus, Antim i Rachowa. Buldożery zmiażdżyły setki niewielkich, typowych dla okolicy domków. Ten sam los spotkał wiele pomników historii powstałych od piętnastego do dziewiętnastego wieku oraz siedemnaście kościołów. Ważny z punktu widzenia historii sztuki klasztor Wakareszti z początków siedemnastego wieku zniknął tak samo, jak przylegająca do niego rezydencja książęca. Rumuński kościół prawosławny jak zwykle milczał.
Ten jeden ksiądz walczył o Polskę.
Jak się nazywał ten ksiądz?
Kotelewicz Kazimierz. On już świętej pamięci nie żyje. Taki był ten jeden tam, co był ten, w tej sekuritacji, co tam było, że kazali mu położyć ręce na stół, tak? I powiedzieli mu tak, kto jest ważniejszy, Ceaușescu czy Pan Bóg? Bo ci utnę, u, utną ręce.
Utną ręce.
Jak? A on mówi, utnijcie mi głowę.
Ale Pan Bóg.
Pan Bóg jest większy od Ceaușescu. I później on, ten sekurista, co tam był, tak jakoś, jakoś go tak wzruszyło bardzo.
Go to wzruszyło.
I potem jakoś poszli mężczyźni tam i jakoś go tam z tyla wypuścili, ale męczyli go bardzo za to.
Rumuński tyran na początku swoich rządów zyskał naprawdę ogromne poparcie społeczeństwa. Przyczyn było wiele, ale jedną z nich było to, że otwarcie podczas jednego ze swoich licznych publicznych wystąpień ośmielił się skrytykować Związek Radziecki za zbrojną interwencję w Czechosłowacji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Nicolae Ceaușescu wpada na genialny plan. Jego ambicją jest spłacenie potężnego rumuńskiego długu krajowego bez zaciągania kolejnych kredytów. Wpada na pomysł, aby masowo eksportować produkty rolne, a także mleko, cukier, warzywa, owoce, olej. Z półek sklepowych znika dosłownie wszystko. Mało tego, na zachód szerokim strumieniem płynie ropa i gaz, co z kolei przekłada się na ogromne deficyty energii także w rumuńskich fabrykach. Kilka lat później Nicolae Ceaușescu oświadcza członkom Komitetu Centralnego, że rumuński dług krajowy został w całości, do zera, spłacony.
Słuchaj, oni wszystkich prześladowali. Nie tylko księdza, miałem ja kłopoty z nimi. Oni wszystko chcieli wiedzieć, wszystko chcieli mieć pod kontrolą. Ksiądz Kotlewicz był ten, który podobno pochodził z jakiejś tam rodziny zamożnej, gdzieś tam na, yy, no ze strony Lwowa, spod Lwowa, gdzieś tam, te, tam, no gdzieś jakieś tam coś, nie? I był taki uparty. No i jak, jak gdyby był cichutko, nie? Dbał o, o powiedzmy o Kościół, o, jak to się powiedzieć, o, o religię, to by było co innego. Ale on zawsze coś tam na, na tych komunistów coś Się tam wypowiedział, no rzeczywiście miał prawdę, nie? Wiedział, co, o co chodzi. No to go tam trochę prześladowali. Powiedział kazanie troszeczkę ostrzejsze na temat komunistów. No i prawdę powiedział. A to tego tam trochę wytarmosili, poszedł tam, posiedział, jakieś tam spisał, jakiś protokół nie spisał i wrócił do, do domu, nie? No. Nie była taka, ja wiem, no nie było to łatwe. Nie było to łatwe, bo żyłem z, taką, z takim strachem, że no przyjdą w nocy i zabiorą cię, nie?
Ceaușescu był osobą opętaną, można powiedzieć, swoim kultem. To połączenie komunizmu ideologicznego w wydaniu nawet takim chińskim czy koreańskim z nacjonalizmem jest właśnie bardzo charakterystyczne dla, dla jego rządów i dla Rumunii. Odwoływanie się do historii i korzeni rzymskich z jednej strony, a, a z drugiej strony dackich. W każdym prawie większym mieście Rumunii znajduje się pomnik Decebala, wodza Daków, który, który przeciwstawił się Rzymian. Z drugiej strony wszędzie można też znaleźć odwołania do tego, że Rumunia była jednak mimo wszystko jako prowincja Dacja częścią Imperium Rzymskiego. Ceaușescu stworzył, można powiedzieć, dyktaturę porównywalną tylko i wyłącznie w tej chwili z systemem, który istnieje w Korei Północnej.
Mówię do was jako zwyczajny obywatel i przypominam, że jestem prezydentem Rumunii. Jestem prezydentem narodu, nie będę rozmawiał z prowokatorami, nie będę też rozmawiał z przywódcami puczu i najemnikami.
Właśnie takie słowa wypowiedział do członków tak zwanego Trybunału Wojskowego, ogarnięty obsesją na punkcie swojej władzy, przekonany o swojej nieomylności i geniuszu Nicolae Ceaușescu. Słowa te padły w momencie, w którym razem ze swoją żoną został aresztowany i jak się okazuje, swój pierwszy i ostatni dzień świąt spędzili w jednostce wojskowej w Targowiste. Tak zwany Front Ocalenia Narodowego postawił im bardzo poważne zarzuty. Mianowicie stawiano im zarzut ludobójstwa i potężnej grabieży majątku narodowego. Front Ocalenia Narodowego wszystko rejestrował. Cały proces był procesem pokazowym, ale nagrywano to w tajemnicy. Do czasu.
Front Ocalenia Narodowego obawiał się, że podległe Ceaușescu Securitate pokusi się o odbicie rumuńskiego despoty. Dlatego wszystko odbywało się w ścisłej klauzuli tajności. Działo się to w momencie, w którym w Rumunii trwała rebelia, która dzisiaj przez wielu historyków uważana jest nie za bunt ludu, a za przewrót wojskowy, przewrót militarny i niewykluczone, że swoje macki w tym wszystkim włożyła także Moskwa, a konkretniej Gorbaczow, z którym Nicolae Ceaușescu się nienawidził. Na procesie obecni byli tak zwani obrońcy Ceaușescu. Byli, bo być musieli. Rumunia chciała pokazać światu, jak skończył rumuński dyktator, ale wyrok i kara dla Eleny i Nikoli mogła być tylko jedna – śmierć. Stojące przed plutonem egzekucyjnym małżeństwo pierwotnie miało zginąć osobno, ale Elena nie chciała ginąć sama, chciała być u boku swojego męża do ostatnich chwil jego życia. Elenę i Nicolae wyprowadzono na dziedziniec jednostki wojskowej i wpakowano w ich ciała sto kul serią z karabinu maszynowego. Ciała despotów zostały na prędce w ogromnym rewolucyjnym chaosie pochowane na cmentarzu Ghencea. Ale po latach pojawiły się wątpliwości, czy aby na pewno Ceaușescowie spoczywali w tym miejscu? Takie pytania zadawały sobie szczególnie ich dzieci. Najmłodsza Zoja uważała, że prawda jest inna. Ona uważała, że rodzice albo zostali pochowani w innym miejscu, albo zostali wykopani przez zwolenników dyktatorów i ich ciała zniknęły. Zawnioskowała dwadzieścia jeden lat temu o ekshumację, a gdy zmarła na raka, sprawą zajął się jej starszy brat, Valentin. Poprowadził sprawę do końca. Ekshumacja odbyła się i ostatecznie rozwiano wszystkie wątpliwości i położono kres teoriom spiskowym. Badania D N A potwierdziły, że na cmentarzu Ghencea spoczywają Ceaușescowie. Chyba tylko Nicolae i Elena nie zdawali sobie sprawy z tego, co w latach osiemdziesiątych działo się w Europie Środkowo-Wschodniej, a już na pewno nie zdawali sobie sprawy z tego, jakie nastroje społeczne panują w ich kraju, w Rumunii. Ich śmierć, a wcześniej aresztowanie, poprzedziło z pozoru małe wydarzenie, które z niewielkiego protestu przerodziło się w ogromną rewolucję, która stanęła już na krawędzi krwawej wojny domowej.
Zaczęło się na zachodzie kraju. Na początku był pastor ewangelicki kościoła reformowanego w Timiszorze, Węgier Laszlo Tokes.
Zamierzano go karnie przenieść z parafii w mieście do odległej wsi. Pastor Tokes od dłuższego czasu znajdował się na celowniku Securitate ze względu na nawołujące do protestu kazania i akcje. Radio węgierskie często o nim mówiło, a telewizja węgierska nadawała wywiad z nim. Coraz więcej ludzi przychodziło z ciekawości na jego nabożeństwa. Ponoć w osiemdziesiątym dziewiątym roku w każdym uczestniczyło przeciętnie sześćset osób.
Pastor wywodzący się z mniejszości węgierskiej, który otwarcie podczas swoich kazań w kościele krytykował rządy Ceaușescu i totalnie odklejony od rzeczywistości pomysł dyktatora, zaczerpnięty swoją drogą z Korei Północnej, chodzi o tak zwaną systematyzację wsi, o której jeszcze opowiemy. Laszlo podczas swoich wystąpień namawiał do tego, aby Rumuni i Węgrzy zjednoczyli się w opozycji do Ceaușescu, a przecież wszyscy doskonale wiemy, że jedność narodu wobec rządów autokraty to coś, czego każdy dyktator się boi. I tak, tego bał się Ceaușescu. Rumuński dyktator podjął decyzję o tym, aby za karę przenieść węgierskiego pastora ze wsi do miasta, co wywołało sprzeciw lokalnej społeczności. Ludzie zaczęli się gromadzić i z małego protestu rozpoczęła się wielka antyrządowa manifestacja. Kiedy to wszystko się, się działo, to Nicolae Ceaușescu przebywał w Iranie, a nadzorowaniem tłumienia protestu kierowała Elena. Tak, żona dyktatora. Musicie wiedzieć, że ona miała ogromny wpływ na to, co działo się w Rumunii. Mało tego, uważana jest za osobę, która tak samo jak mąż zachłysnęła się władzą i miała obsesję na punkcie bogactwa i luksusów. Słuchajcie, Elena Ceaușescu potrafiła wysłać Securitate, służbę bezpieczeństwa, do tego, aby ta inwigilowała jej własne dzieci. Tak. Służba bezpieczeństwa chodziła krok w krok za jej dziećmi i informowała Elenę o tym, z kim się spotykają, gdzie chodzą, co robią. Gdy trwały manifestacje, to wyobraźcie sobie, że nawet generał Stanculescu, uwaga, ten sam, który wydał rozkaz rozstrzelania małżeństwa despotów, odwrócił się od Ceaușescu. Dlaczego? Dlatego, że zdawał sobie sprawę, że może podzielić ich los tak jak reszta wojskowych. Dlatego nawet udał kontuzję nogi, aby nie brać udziału w tych protestach. Wszystko wskazywało na to, że rządy Ceaușescu dobiegają końca, a pomysł, któremu sprzeciwiał się Laszlo, a więc tak zwana systematyzacja miast i wsi, to coś, o czym musimy opowiedzieć więcej. dwadzieścia lat przed swoją śmiercią Nicolae Ceaușescu przybywa do kraju Kim Ir Sena, mowa oczywiście do Korei Północnej. Rumuński dyktator przesiąka tamtym klimatem politycznym i próbuje zaczerpnąć pewne pomysły, które chce wprowadzić u siebie w kraju, w Rumunii.
Jednym z takich pomysłów była właśnie systematyzacja miast i wsi. W praktyce polegało to na tym, że z terenów wiejskich przesiedlono przymusowo do właśnie miast ludzi, którzy z dnia na dzień tracili swoje majątki i cały dobytek życia, bo systematyzacja miast i wsi w mniemaniu dyktatora miała, jak mawiał, odrodzić kraj i pomóc przystosować go na potrzeby gospodarki przemysłowej. Z terenów wiejskich miały powstawać tak zwane osiedla rolniczo-przemysłowe, z kolei w miastach przeludnianych miały powstawać wielorodzinne bloki i na potrzebę właśnie tych budowli wyburzano stare zabudowania. Rumuni patrzyli, jak równane z ziemią są miejsca dla nich święte. Dziedzictwa kultury, zabytki. Słuchajcie, w samym tylko Bukareszcie zniknęło z powierzchni ziemi około dwudziestu świątyń. Równane z ziemią były także synagogi. Rumuni byli do tego stopnia upadlani przez rumuńskiego dyktatora, że w pewnym momencie zaczęli go nienawidzić. Ale nikt w kraju, podobnie jak za rządów Józefa Stalina w Związku Radzieckim, nie mógł pisnąć o tym ani słowa, bo Securitate miała w każdym mieście tysiące swoich agentów, które, którzy łapali pod byle pretekstem. Tortury, inwigilacja, porywanie ludzi. Jeśli w kraju Nicolae Ceaușescu byłeś przestępcą, który jawnie sprzeciwia się władzy, albo na przykład byłeś opozycjonistą, który krytykuje rządy rumuńskiego despoty, to nie trafiałeś do więzienia, tylko do psychiatryka.
Bardzo ukochany i szanowny towarzyszu Nicolae Ceaușescu, z wielką patriotyczną dumą odczuwaną w tym historycznym dniu przez naszą partię i cały naród, przynosimy gorącą cześć, najwyszukańsze myśli i uczucia dla najlepszego, najdzielniejszego i najbardziej cenionego syna socjalistycznej Rumunii, szanowanego i kochanego towarzysza Nicolae Ceaușescu, osobistości, w której naród rumuński znalazł swoją najpełniejszą emanację, której życie i praca stały się dla ludu synonimem głębokiej refleksji, wytrzymałości, komunistycznej odpowiedzialności, gorącego patriotyzmu, zdecydowania, wytrwałości, mądrości i godności.
Usłyszeliście teraz jeden z listów, jakie na swoją cześć otrzymywał Nicolae Ceaușescu i no, jeśli oglądaliście nasz film o tym, jakie listy otrzymywał od swoich wielbicieli, w cudzysłowie mówiąc, Adolf Hitler, to prawdopodobnie nie dostrzeżecie w tym żadnej różnicy. Dlaczego opozycja czy przeciwnicy rumuńskiego dyktatora trafiali do zakładów psychiatrycznych, a nie do więzień właśnie? Powód jest bardzo prosty. Bo zakłady psychiatryczne takimi więzieniami były, tylko chodziło o to, aby możliwie jak najbardziej zdyskredytować człowieka, który po wyjściu, jeśli oczywiście wyszedł cało z takiego miejsca, żeby nie był w stanie żyć w społeczeństwie, które po prostu wytykałoby palcami.
Kogoś, kto siedział w zakładzie psychiatrycznym. No pokażcie mi jednego opozycjonistę, który po tym, kiedy był torturowany w szpitalu psychiatrycznym, podawano mu różnego rodzaju psychotropy, wyszedł na wolność i kto traktowałby go poważnie? Poza tym szpitale psychiatryczne pełniły też funkcję no, katowni, gdzie ludzie byli poddawani wymyślnym torturom i bito ich bardzo często do nieprzytomności. Ale to nie koniec, bo Ceaușescu miał totalną obsesję na punkcie wielodzietności. On chciał, żeby w Rumunii mieszkało dwadzieścia pięć milionów obywateli i jak mawiał, narodzie do roboty.
Środków antykoncepcyjnych w Rumunii nie produkowano, a ich import był zabroniony. Według wyobrażeń Ceaușescu kobiety do czterdziestego piątego roku życia powinny mieć przynajmniej pięcioro dzieci w wieku do osiemnastu lat. Przymusowe badania ginekologiczne w zakładach pracy pozwalały szybko wykrywać ciążę. Lekarze zakładowi dostawali całą wypłatę jedynie wtedy, gdy wypełnili kwoty ciążowe. Wykryte przypadki nielegalnych aborcji badały zarówno Securitate, jak i prokuratura.
Wprowadził niemal całkowity zakaz aborcji, a kobieta, która nawet w podziemiu aborcyjnym tego zabiegu dokonała, mogła naprawdę mieć spore problemy, a nawet na długie lata trafić do więzienia. Problem polegał na tym, że dzieci rodziły się w kraju, który nie potrafił ich wyżywić. Powstawały sierocińce, które, no, jak opisuje Thomas Kunze w swojej książce Ceaușescu, Piekło na ziemi, były niczym innym jak dziecięcymi gułagami. Dzieci urodzone przez takie właśnie kobiety bardzo często nie miały nawet imienia, a wręcz stawały się numerami. Ale Ceaușescowi o to chodziło. Chodziło o to, aby statystyki pokazywały, że jego kraj kwitnie, że ta demografia rośnie i że jego kraj jest niczym innym jak rajem na ziemi. Posłuchajcie słów pastora, który odwiedził jeden z takich właśnie dziecięcych gułagów.
Ponad setka niepełnosprawnych dzieci siedziała na wpół przytomna w półmroku, we własnych odchodach i wymiocinach i czekała na śmierć. Niedożywione, na środkach uspokajających, odcięte od świata. Czterolatki nie potrafiły raczkować, siedmiolatki nie umiały chodzić, dziewięciolatki nie mówiły. Dzieci, które biły się ciągle pięścią po głowie albo zaczynały bić słabsze dzieci. Dzieci zdecydowane na śmierć.
Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai capitalei României socialiste, doresc în primul rând
Plan wzrostu populacji do dwudziestu pięciu milionów obywateli według Ceaușescu miał zostać osiągnięty do roku dwutysięcznego, a więc z okazji wejścia w nową erę, w wiek dwudziesty pierwszy.
Lekarz, który dokonał aborcji, mógł dostać dwanaście lat więzienia. Ale takiego zabiegu mogły na przykład dokonywać Romki. Dlaczego? Dlatego, że mimo że mamy do czynienia z komunistycznym dyktatorem, to w gruncie rzeczy jego polityka była bardzo rasistowska i także uderzała właśnie w polską mniejszość, o czym wam już mówiliśmy. Musicie też pamiętać o tym, że Ceaușescu, tak jak każdy dyktator, nagradzał obywatelki za to, że rodziły dla niego dzieci. Kobieta, która urodziła dziesięcioro dzieci, otrzymywała od rumuńskiego dyktatora, uwaga, medal bohaterki i dwa tysiące lei. Taka była nagroda od socjalistycznego, komunistycznego, rasistowskiego, nacjonalistycznego despoty. Rządy Nicolae Ceaușescu to prawdziwa czarna karta w historii Rumunii, ale dyktator i jego żona odeszli z tego świata tak, jak odchodzi każdy dyktator. W osamotnieniu, kiedy lud od nich się odwraca. I dzisiaj możemy dyskutować o tym, czy Ceaușescu był w ogóle w stanie zatrzymać ten moment. Ten moment, w którym naród sprzeciwił się wobec niego i zaczął wychodzić na ulicę. Ale on był do tego stopnia zakochany w sobie, do tego stopnia zachłyśnięty władzą, że albo nie chciał widzieć, albo naprawdę nie dostrzegał, że jego czas dobiega końca. Mało tego, musicie też pamiętać o tym, że miał kompletną obsesję na punkcie swojego zdrowia. Na przykład, kiedy otrzymywał od kogoś kwiaty albo inne prezenty, to kazał je dezynfekować, a kiedy podawał rękę innym członkom, na przykład zagranicznych delegacji, to przemywał ręce alkoholem. Doszło do tego, że pracownicy telewizji rumuńskiej musieli bacznie obserwować, czy przypadkiem nie pokazali, jak dyktator poci się, mruga albo na przykład jąka, bo za to mogli zostać schwytani przez Securitate. Rządy Ceaușescu, pomimo tego, że dzisiaj no, niektórzy Rumuni wypowiadają się o nich stosunkowo ciepło, były czymś totalnie, totalnie przerażającym. Dziękujemy za kolejny odcinek, za kolejną historyczną wyprawę. Ten film, drodzy widzowie, kręciliśmy w pięknym Pałacu Jedlinka, do którego serdecznie Was zapraszamy. Żegnamy się z Wami i do zobaczenia za tydzień w czwartek o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się, cześć! Partnerem kanału History Hiking jest firma Cobi. Buduj historię, klocek po klocku.